Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through, band-aids can't hide this.
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z naszych meczyków online. Dzisiaj jest ze mną Kuba.
Witam was bardzo serdecznie.
Ja sobie zagrałem drużyną z Francji, Paris Saint-Germain, natomiast Kuba wybrał...
Atletico Madryt z niesamowitym Falcao.
Tak jest. Ja mam niesamowitego Ibrę.
Dobra, standardowe stroje.
Ja również.
Dobra.
Teraz trzeba przejść do składów.
Diego Costa, tak, tak.
O nie, Alex, ty nie wyjdziesz w pierwszym składzie. Thiago Silva na ławkę.
Kogo tu mamy jeszcze? Jest Adrian, ja za niego wstawię. Nie, skład nawet nie jest taki zły.
No mnie trochę jest do pozmieniania, trochę nawet bardzo.
Beckham, czy jednak nie?
Beckham na ławkę. Albo może wystawię Beckhama. W sumie, dam mu zagrać, czemu by nie. Okej, tylko teraz trzeba jakoś ławkę ogarnąć, a tutaj wcale nie jest PS, że łatwo ławki ogarnąć.
No, akurat w PSG jest problem, bo tam bardzo mają okrojony, że tak powiem, skład. No, czy okrojony, no mają tam parę znanych zawodników, którzy grają cały czas w pierwszym składzie, więc tak słabo trochę jest.
No tak, dokładnie, tam nie ma takiej większej rotacji, jaka ma miejsce w innych klubach.
Mhm. Mhm.
Kto jest tutaj całkiem szybki? A dobra, Menes, chodź ty. Okej, i damy sobie jeszcze Alexa na ławkę.
Nie dasz.
No, dałem <laughs> aktualnie.
Aha, udało ci się.
Dobra, jednak mi się udało. Jakoś. Lavezzi, Lavezzi, show me your skills. Nie, to było za mocno.
Dobra, jedziemy. Gramy na Parc des Princes, więc będzie ciekawe spotkanie.
Oglądasz może Eurofana?
Nie znam gościa.
To był ten gościu, który nagrywał z KSC ten filmik, gdzie byli w Amsterdamie, taki...
A, tak, kojarzę.
Eurofan to chodzi w tym, że gościu jeździ po wszystkich klubach, które grają w Lidze Mistrzów w Europie i jest fanem danego klubu w danym dniu, no nie? I próbuje zdobyć bilety na ostatnią chwilę.
No.
Dobra. Tak pokazuje ogólnie, jak wygląda stadion i to wszystko, jak zdobyć bilety na ostatnią chwilę.
No kapuję.
Fajny, fajny program. A najfajniejsze są fety na przykład po wygranej, bo na przykład jak Milan wygrał z Barceloną, to tam to po prostu była masakra, co się działo?
O Boże. Oj, oj, oj.
Ibra... O, trochę w spowolnionym czasie Ibra umieścił tą piłkę w siatce w 5.
To się przylagowało.
minucie.
No cóż, zaspałem, ale to początek spotkania, więc...
I jeszcze wszystko jest do nadrobienia. Ale tutaj to tak naprawdę od przechwytu piłki, bo tam niefortunnie tak podałeś trochę.
No właśnie, tam...
Ale to są podania w Fifie.
Tak, dokładnie.
Czyżby teraz mi się chciał zemścić Falcao?
Nie, nie. Zablokowany byłem przez swoich obrońców.
Na moje szczęście nie.
Dobra, jedziemy.
No i wszystko tam Thiago Silva z Sako robią coś.
Mhm. Mam problem z Atletico, gdyż tam zbytnio składu nie znam. Ale...
Atletico, powiem ci, że ma kilku zawodników naprawdę bardzo fajnych. Tam... Oprócz Falcao tam naprawdę jest kilka... Żeby nie powtórzyć się. No kilka naprawdę zawodników, którymi można grać fajne spotkania. Falcao... Dobra, udało się.
Faul tam był. No, bez kartki, dobrze.
Oh.
Już się bałem. Sergio. Dawaj.
Tak się go czyta? Sergio?
A wiesz co? Liga Francuska to nie jest mój konik, ja tam parę znam nazwisk, ale...
No a szczerze właśnie powiem, że...
Albo Sergio, może przez E, ale... Może mogą ludzie powiedzieć w komentarzach.
Nie wiem, bo właśnie mam go w składzie w fucie. Wow. I nie wiem, jak go się czyta.
No.
Sirigu, Sirigu, Sergio. Nie mam pojęcia, szczerze ci powiem. Wracaj tam, Sergio. Wow!
Ale kurczę, zwaliłem, mogłem od razu z pierwszej palić, a nie sobie przyjmowałem.
No szczerze powiem, że nie spodziewałem się, że tam wyląduje piłka.
Ja się nie spodziewałem, że w ogóle będę miał piłkę, dokładnie, to jest taka sama sytuacja.
Ibra, co ty robisz na obronie? Bo tutaj mamy kontrę, to powinieneś już lecieć. Co mam tutaj zrobić? Dobra.
Nie wiem, czy widziałeś najnowszą drużynę tygodnia?
Tak, moim zdaniem Bale ma za mało. Tak od razu.
Bailey tak...
Ibra!
Wow!
Wow! Ale teraz Courtois interwencja!
Courtois. Courtois, jej.
Moim zdaniem Bale ma za mało.
Coś tam się działo.
O!
Ja pierdzielę. Pierwszy mecz, który się zaczyna tak dla mnie niefortunnie.
No ja też dzisiaj gram pierwszy meczek w FIFA. No Ibra dwie bramki. Okej.
O, ale to rzut rożny i Ibra to jest kombinacja zła.
Prawie zawsze bramka. Tak samo jak gram Barceloną, to Pique plus rzut rożny to jest prawie zawsze bramka.
No, taka bardzo ma problem.
Zawsze tam się gdzieś wciśnie.
Bardzo ma problem, bo mam bardzo tych niskich zawodników, a że teraz bardzo mnie wkurzyła, jak że przegrała, ale to wkurzyło mnie też to, że ten trener, kurczę, nie może postawić w końcu na napastnika typowego, bo Messi to nie jest typowy napastnik, on jest cofnięty.
Messi jest bardziej taki cofnięty, nie?
I powinien postawić na skrzydle Messiego, a na szpicy Villę i nie wiem, dlaczego on nie stawia, kurczę, jak chce zaskoczyć innych przeciwników, no to niech działa, a nie.
Jeszcze ci powiem, że nie orientuję się w klimatach Ligi Hiszpańskiej aż tak bardzo, ale Villa, z tego co wiem, to nie gra za dużo w Barcelonie. I myślę, nie grał, bo miał kontuzję, ale miał kontuzję i myślę, że trener się boi go tak wystawić, żeby sam siebie nie zaskoczył swoją formą słabą.
Teraz grał.
Ale nie wiem, nie wiem.
Wiesz co, on teraz wraca teraz dobrze do formy, zaczyna grać coraz lepiej, ale miał w tym okienku transferowym odejść do Arsenalu.
Tak, bardzo mocno się o tym mówiło właśnie, że już się mówiło, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik, a ostatecznie no nic nie wyszło, a Arsenalowi by się... Wow!
O!
Arsenalowi by się na pewno przydał taki zawodnik.
No bo oni tam, nie oszukujmy się, napastnik Giroud to jest drewno i
A Podolski bardziej też gra na cofnięty bądź skrzydło.
No, Podolski na skrzydle gra najczęściej, a niego tak nie można zbytnio na szpicy postawić.
No na początku chyba tylko sezonu grał na szpicy.
Tak, o Jezu, co się dzieje?
Lavezzi 3. Mogłem przytrzymać jeszcze tam piłkę dalej, ale... Sako! Wow.
Wow, blisko.
No blisko, blisko. Nie mam pojęcia, ile Sako ma wzrostu, ale też tak ładnie wyleciał w powietrze.
Courtois. O Boże, dobra, Juan Fran, nie, to Felipe Luis. Juan Fran jest na prawej obronie, oczywiście ktoś na Skype'ie musiał napisać, bo po co? Dobra, Godin.
Adrian.
Pyk. Dobiegaj. Co ty robisz? Miał być fake shot, kurde ciulu.
A jest teraz takie właśnie bardzo taka trochę kontrowersyjna sytuacja, bo Chelsea, jak wiesz, zapewne bardzo ma Falcao na liście życzeń, na samym szczycie, prawda?
Wow. Wiesz co, nie, czyli w skład Chelsea akurat politykę transferową nie znam, znam, znaczy Arsenalu trochę znam, ale akurat nie wiem, nie wiedziałem, że Falcao.
No teraz ta polityka się dużo bardziej zmienia, bo już Abramowicz nie stawia na takich zawodników, że takie od razu gwiazdy, tylko postawi na takich młodszych jak Moses bądź Azpilicueta, ale mimo wszystko Falcao jest obecnie chyba nie chyba, tylko na pewno na szczycie listy życzeń Abramowicza i jest akcja taka, że niby chcą zrobić, włodarze Atletico zażądali, że mogą kupić Falcao, ale tylko pod warunkiem, że Courtois zostanie w ich klubie, a to nie wiem, bo ja szczerze powiem, że Courtois nie chciałbym wypuścić z rąk, bo no sam wiesz, on ma dopiero 19 lat, a na jakim poziomie?
Mhm.
Wow!
O Boże. Ja pierdzielę, no wszystko się...
No jak graliśmy właśnie mecz...
Szani.
Właśnie, zapraszam was na kanał Kuby, tam graliśmy meczyk PSG kontra Bayern, ja grałem Bayernem, a Kuba grał właśnie drużyną z Francji, no i mecz naprawdę wyrównany bardzo, ostatecznie się zakończył wynikiem 0-0. I tam też Kuba miał sytuację, gdzie zamiast zawodnik od razu uderzyć, przyjął sobie piłkę, no i przez to zmarnował sobie dogodną akcję strzelenia bramki Kuba.
No tak, tam było parę sytuacji, które i dla ciebie, i dla mnie, które powinny się zakończyć bramką, no niestety tak nie było, ale to troszkę można też zwalić na FIFA, gdyż no...
No u mnie...
To zobaczcie na materiale.
U ciebie zresztą... O, jest bramka.
No.
U ciebie przyjęcie było zrąbane, a u mnie piłka nie leciała tam, gdzie miała lecieć.
Tak. No ale a propos tej drużyny tygodnia w FIFA, no to wiesz co, Bale akurat w tych statystykach jest pomału lepszy niż Ronaldo, gdyż ma lepsze longshoty i ma dribbling jak Messi, więc...
Ale chyba musisz przyznać, że Bale teraz tak błyszczy formą, że jest obecnie w top 3 zawodników na świecie.
Wiesz co, to może trochę przesada, ale, znaczy no może nawet, ale on, pamiętam sezon, który to nie był ten roczny rok temu, bo rok temu to on leczył kontuzję, ale to jest sezon 2010-2011, to wtedy on tak zabłysnął, że nie przecież, to tak, nie, 2 lata temu.
Bale ogólnie nominalnie grał na lewej obronie, no nie? A tak się powoli przesuwał na skrzydłowego, aż teraz jest bardzo bramkostrzelny tym skrzydłowym.
Mhm.
Tak naprawdę on wywalczył Tottenhamowi trzecie miejsce w lidze.
O Boże.
Pastore!
Aj, Courtois po raz kolejny.
Wiesz co, jakby jak Bale odejdzie, bo prawdopodobnie odejdzie, to Tottenham bez Bale'a nie istnieje.
Tak, mówi się o tym.
Bo to jest taka sprawa, że prawdopodobnie odejdzie do Realu Madryt, też Real już tam on miał odchodzić do Realu, tam już właśnie mówię, 2 lata temu, tylko miał kontuzję kolana i w zeszłym sezonie opracowywał formę.
Jeszcze ci powiem, że do Realu by się chyba nadawał. Chociaż nie wiem, no ale skrzydło to przecież jest pozycja Cristiano, nie wiem, czy on by tam grał.
O ile zostanie oczywiście Cristiano, bo tam się mówi, że on ma wracać do United, ale to takie plotki.
No wątpię szczerze ci powiem w to. Aj, teraz niecelnie. Może się to na mnie zemścić. Ale na szczęście nie.
Było spalonego, tam ktoś, tam właśnie twoi piłkarze odgwizdywali, że niby jest.
Ale to tak to właśnie też tak jest, taka jakby zabieg kosmetyczny, że zawodnicy jak jest na granicy, to że podnoszą ręce, wiesz.
Tak, tak. Wow.
Wow, dobra, teraz to ładnie to zablokował. Bodajże Thiago Silva, nie wiem.
No dobra.
A co?
Pilnuj go tam, pilnuj tego Lavezziego. Dobra, jest Ibra. Tego bydlaka ciężko przepchnąć, ale dobra.
O nie, Matuidi, <laughs> dobra, koniec to.
Dobra, Coke. Coke, kurde, tak po angielsku. Coke to raczej nie, bo tak by Szpakowski powiedział, ale...
Czekaj, bo z tego wszystkiego to nie wiem, czy ja w końcu mam Beckhama w składzie. Chyba mam.
Masz, widziałem numer. Łysy taki biega, o jest. Nie, to był Gabi, czy mi się zdawało. Nie, 32 to Beckham, to u mnie był Gabi. Tfu, co ja pieprzę.
<laughs> Dawaj, Matuidi, shit. Trzeba oddać szybko piłkę. Matuidi, wow!
No, sami Ibra nieprzepilnowany błąd bardzo moich środkowych obrońców, duży błąd.
No gdyby Ibra bardziej tam lepiej się złożył do tego strzału, to kto wie, może by była bardzo ładna bramka.
O!
Oj.
Dobra, kubka slajdów lekki, ale dobra.
Pokaz slajdów. A ostatecznie Falcao.
Garcia, tak. A. Mhm.
On ma takie dosyć złożone imię.
Tak, ale wiesz, no Kolumbia to nie oszukujmy się.
Mhm. No Brazylijczycy też mają takie złożone te imiona, oni mają bardziej takie pseudonimy, jak grają na boisku, na przykład Ronaldinho to nie było jego imię, no, on tam miał Ronaldo de Assis, coś tam, Moreira jeszcze.
No, tak samo Kaka.
Tak jest. Wow!
Wow.
Kurde.
Ładna wrzuta.
Czyżby teraz Falcao?
Dobra, szansa. Zobaczymy.
Dobra, wracaj, wracaj, wracaj!
Co to za strzał, Boże.
Dobra, teraz mi się udało.
Powinien wyrównać, dokładnie.
Dobra. U mnie przyszedł czas na zmiany.
Właśnie, kogo my tu mamy na zmiany? Okej, Diego Costa powinien wejść za Adriana.
Tak jest Beckham. Matuidi, sorry, ale ja cię zmienię.
Falcao, dobra. 98, 98, tak, 98. 90 ogólnego skilla, no to pokazuje tylko, że no Falcao jest takim tak strikerem, chociaż w fucie nie zachwyca, jak go miałem kiedyś, no to nie zachwycał. U mnie.
Jeszcze ci powiem, że nie mam pojęcia, kogo mam wprowadzić.
Ja wprowadziłem tylko Diego Costę, tylko.
Wprowadzę tego na skrzydło tego Meneza zamiast Na skrzydłu, nie, wróć, bo to jest bardziej defensywny, to damy Thiago Mottę, mimo że on jest wolny. No ale cóż, dobra. Thiago Motta zamiast Matuidiego. Wielkiej zmiany, jeżeli chodzi o prędkość gry, nie będzie, bo Motta jest chyba jeszcze wolniejszy.
Nie, akurat nie znam dokładnie szybkości panów. Oj, oj, oj.
Ibra, aj.
Pięknie. Miranda. Juan Fran. Dobra, Gabi.
No, Ibra w polu karnym to zawsze <laughs> nie jest... Nie wróży nic dobrego.
Nie jest coś przyjemnego. Dobra, panowie, rozpędzamy się. No tak, tak się
Dobrze, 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 Silva. Silva się tam rozpędził.
No dla mnie niedobrze.
Aj. No, teraz dla mnie niedobrze. Juan Fran.
Od jego koszta tak, świetnie, ale jest tam...
Shit. Van der Wiel, pilnuj tam.
Dlaczego tak przeleciało? Co się stało?
O kurde, ale teraz napierasz strasznie. Wow! O cholera!
<laughs> Co się dzieje? Co się dzieje? To powinien być gol, a nie!
Ale dobrze, Sergiu, czy jak tam w końcu...
Tak, czy jak to tam się zwie, ale... Dobra, Lukas.
Lukas, Lukas, przecież ty jesteś szybszy! Kpisz sobie ze mnie, stary?
Może zmęczony jest.
No nie wiem, jak patrzyłem na energię, to miał na pomarańczowym poziomie i to jeszcze taki żółtym, ale takim solidnym.
Oj, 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 świetne podanie.
Ale to już mniej świetne.
<laughs> To już mniej świetne, dokładnie. Ach, nie dojdzie do tego kokę.
No kurde! Dobra, rzut rożny.
No i rzut rożny. O! Turan się napierdziela w swoją bramkę, ale niestety blokowany często.
O właśnie, zgubiłem nazwisko. Jak wtedy mówiłem o tych paru zawodnikach, to mi chodziło właśnie o Turana również. O, no tak.
No akurat Chelsea może sobie pozwolić na takie listy życzeń, tak samo jak Manchester City.
Ale nie chodziło mi o listę życzeń Chelsea, tylko o zawodników, którzy naprawdę grają w tym Atletico.
A! No tak, Turan to też się zgadzam, on jest też dobrym zawodnikiem. Dobra. O, faul, panie sędzio! Siulu, kurde, gwizdaj.
Aj, napierasz mnie w tej końcówce bardzo.
Ale do tego Silva.
Ajajajajaj, za wczesny wślizg! No i się zemściło na mnie.
No! W końcu! Diego Costa, świeżo wprowadzony. Wyrównuje.
Wejście smoka.
Wejście smoka, dokładnie.
Dariusz Szpakowski pozdrawia. Znowu remis. No.
O, nie jest szybki, to jest tu. A, Turan, dobra, ale mam bardzo mało już energii.
No właśnie widzę, że Turan trochę zmęczony. Ale tam też...
Oj, to przepchnięcie, kurna, gwizdź. Dobra. Dlaczego mam tylko trzech obrońców? Jest to jeszcze nie ma jednego z ważniejszych, czyli lewego obrońcy. Beka ma bardzo dobrze rzuty wolne. Dobre rzuty wolne.
A no, kpisz sobie ze mnie, no i teraz możemy się narazić na kontrę.
Dobra, piękny Fan Fran.
Jedna minuta doliczona, to praktycznie tylko twoja akcja może być.
Tak, w tym lagi.
No lekkie były...
Dobra, ale to się uspokoiło.
Juan Fran, nie!
Błagam, nie.
Za mocna wrzuta, za mocna wrzuta. No i szczupaczek, ale po co szczupaczek, Falcao? Po co szczupaczek?
No i koniec chyba, bez dwóch zdań. Tak jest.
Tak, koniec, 2-2, czyli no znowu kolejny emocjonujący mecz.
Znowu remis. Tylko że tym razem bez...
Czyli z bramkami, bo wtedy było bez goli, a nie, może były nawet.
Tak, o, właśnie. Bez czystego konta chciałem powiedzieć. Z obu stron.
No, bez czystego konta, no tak. No i co, bo dziękuję bardzo za uwagę, za mecz towarzyski.
Ja wam również dziękuję. No i co? Zapraszam was na kanał Kuby, link macie w opisie. No i na razie.
Hejo!